W budowanym 30 lat wieżowcu dobrobytu jakby okazało się, że ktoś wewnątrz nieustannie w tym samym czasie wyburzał konstrukcję, wyburzał kręgosłup. To, na czym ten budynek powinien stać i bez czego stać nie będzie, wspólnotę. W szoku jednak nigdy nie można zostać. Jeżeli zło ma zwyciężyć z dobrem, to musi być odskocznią, startem do robienia dobra, a nie miejscem, w którym się zostaje. Gdańsk to wspaniałe, polskie, ale otwarte na świat miasto ma w swoim herbie wspaniałą dewizę. Bez zuchwałości, ale i bez lęku. Na co mam czekać? Co jeszcze musi się stać, żebym porzucił wygodną kanapę recenzenta rzeczywistości? Moja córka Mania świętowała parę dni temu drugie urodziny. Co jej zostawię? Biblioteczkę pełną moich 20 książek, zszywkę gazet, w których tatuś pisał, że jest źle, a powinno być dobrze. Katalog lajków na Facebooku. Wiem, w jakim świecie żyję. W świecie miliona szans, genialnego postępu, internetu, ale też w takim, w którym za chwilę zabraknie wody w rzekach. Ale też w takim, w którym produkujemy jedzenia dla 15 miliardów ludzi, a miliard ludzi codziennie chodzi głodny. W Polsce, sami dobrze wiecie, słyszycie, jest super. Wskaźniki gospodarcze rosną, mafia VAT-owska na kolanach. Nigdy nie było takiej ściągalności podatków, malejący deficyt, transfery socjalne. Wszystko ważne i naprawdę potrzebne. A przecież naprawdę doskonale słyszę to, co mówicie na moich spotkaniach autorskich we Włocławku, w Strzegomiu, w Czeremsze, w Sanoku, w Szczecinie. Otwieracie internet, włączacie radio, włączacie telewizor, słuchacie rozmów przy świątecznym stole. Wojna. Potrzask. Nie ma wyjścia, wszyscy obrażeni, wszyscy skrzywdzeni. Polska szkoła kompromisu. Kompromis to twoja kapitulacja. Dlaczego nie możemy być różni, ale równi, a nie lepsi i gorsi? Dlaczego choć każdy z nas umie radzić sobie ze swoim życiem, to w momencie, w którym zbieramy się naraz w Polskę, często tak mało w niej powietrza, przestrzeni, światła. Wiecie dlaczego? Dlatego, że choć kalendarz pokazuje zupełnie co innego, w Polsce nie skończyły się jeszcze lata 90. XX wieku.
Z ich niekończącymi się sporami o wszystko. Z uprawianiem polityki siekierą. Ale dziękować Bogu od 20 lat mamy wiek XXI. Wiek, w którym problemy powinno rozwiązywać się nie siekierą, a skalpelem.